Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec kropka p l, a to nowy format, nowa forma kontaktu z widzami, czyli live Gońca. Oczywiście będziemy rozmawiać dzisiaj o tym, że Rada Polityki Pieniężnej nie zdecydowała się podnieść stóp procentowych, natomiast to nie oznacza końca podwyżek, to nie oznacza tego, że inflacja w Polsce się kończy. Niestety tak nie jest, ale zanim zaczniemy dalej dyskutować na temat nie tylko oczywiście Rady Polityki Pieniężnej, Narodowego Banku Polskiego, czy na temat prezesa Adama Glapińskiego, zachęcam Państwa do komentowania, przywitania się, zadania może jakiegoś pytania, podrzucenia jakiegoś tematu, któremu warto byłoby się przyjrzeć, który Państwa interesuje. Tak więc jeżeli jeszcze ktoś tego nie zrobi, to serdecznie do tego zachęcam. Oczywiście również do obserwowania naszych profili, lajkowania, komentowania i bycia na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami na świecie i w Polsce. Tak więc przechodzimy już powoli do tematu odcinka, ponieważ tak jak już wspomniałem wcześniej, jeżeli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej, Rada Polityki Pieniężnej nie zdecydowała się podnieść stóp. Oczywiście, tak jak mówiłem, nie oznacza to końca inflacji. Co ciekawe, prezes Glapiński zażartował sobie w taki mało wybredny sposób, że członkowie Rady Polityki Pieniężnej za jedno posiedzenie w miesiącu zgarniają trzydzieści siedem i pół tysiąca złotych miesięcznie. Nie wiem, ile trwają posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej, ale jeżeli na przykład godzinę albo dwie, to naprawdę zazdroszczę. Myślę, że Państwo również stawki godzinowej. Natomiast aktualnie Rada zdecydowała, że to nie jest moment, że to nie jest czas na to, żeby podwyższać stopę referencyjną. Natomiast, tak jak powiedział prezes Glapiński, to jest tylko aktualnie zatrzymanie cyklu. Jeszcze nie wiemy dokładnie, o ile ewentualnie będą podnoszone stopy procentowe w Polsce, natomiast pewne jest, że jeżeli oczywiście inflacja się nie uspokoi, a na to na razie się jeszcze nie zanosi, choć już kilka razy obwieszczano możliwość końca inflacji, jak to się mówi, takiego już apogeum tego wyżu inflacyjnego, który już nic nie jest w stanie przebić. Mimo to na razie ta inflacja nie wydaje się uspokajać. Na przykład w takim państwie jak Holandia inflacja w przeciągu miesiąca urosła o około pięć procent, w związku z tym o pięć punktów procentowych oczywiście, w związku z tym naprawdę te wskaźniki są niezbyt pozytywne dla całej Europy. No i co możemy przeczytać, co możemy zobaczyć, to też mogliśmy dzisiaj usłyszeć od prezesa Glapińskiego.
Cytuję, zatrzymujemy wzrost cen i stóp procentowych. Przyglądamy się sytuacji szczególnie do listopada, gdy będzie kolejny raport o inflacji, a ten dla N B P jest najważniejszym dokumentem pozwalającym przyjrzeć się najbliższym kwartałom. Także z tego wynika, że do listopada będzie przerwa w podwyżkach. Oczywiście prawdą jest też to, że nawet jeżeli byłaby podwyżka na przykład dwudziestu, o dwadzieścia pięć punktów bazowych, to według wielu ekspertów, według wielu ekonomistów ona nie miałaby tak walnego znaczenia dla zbicia inflacji, że nie miałoby tak silnego wpływu i tak czy siak ta inflacja mogłaby dalej rosnąć, w związku z tym tak naprawdę podniesienie o te dwadzieścia pięć punktów bazowych to byłoby uderzenie po kieszeniach Polaków, po kieszeniach kredytobiorców. Oczywiście bankom wtedy rosną koszta, banki wtedy odbijają to sobie na kredytobiorcach. Widzę, że są pierwsze komentarze. Pani Katarzyna Glinka na przykład zadała wprost bezpośrednie pytanie, czy ktoś ma jaja i coś z tym zrobi. No wczoraj na przykład doktor Artur, Artur Bartoszewicz ze Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie w wywiadzie dla Gońca twierdził, że raczej nie, że aktualnie trwa taka sytuacja, gdzie według niego prezes Glapiński chce spędzić na stołku prezesa N B P po prostu swoją emeryturę, nie widzi swoich błędów, nie chce się do tego przyznawać, że tak naprawdę walkę o inflację, a raczej o zbicie tej inflacji przegrano już wcześniej, że to się nie wydarzyło teraz, tylko wcześniej trzeba było drastycznie podnieść stopy i prowadzić bardziej kompleksową politykę, nie tylko oczywiście monetarną, ale również gospodarczą. Pani Katarzyna wychodzi z bardzo ciekawym pomysłem o zrobieniu reportażu o tym, jak wzrosł, wzrosły procenty samobójstw. Myślę, że jest to wskaźnik, który niestety potrafi oddać to, jakie są nastroje w społeczeństwie, jakie są problemy, jak duże są problemy społeczeństwa. W związku z tym na pewno rozważymy te propozycje i będziemy starali się Państwu przedstawiać, jak też te niekorzystne niestety zmiany wpływają na Polaków, wpływają na ich życie, wpływają na ich decyzje, wpływają na ich wybory. Ale wracając do prezesa Glapińskiego, jak mówi sam o tym, jaka będzie przyszłość inflacji w przyszłym roku. Jeśli chodzi o tendencję, z pewnością zobaczymy stopniowy spadek dynamiki cen w kierunku celu inflacyjnego N B P. Przypominam, że cel inflacyjny N B P wynosi dwa i pół procent, aktualnie mamy siedem i jeden dziesiątych procent inflacji, więc jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo daleko od tego celu. Najkorzystniej by to się układało, to zależy od rządu, by utrzymać tarczę antyinflacyjną i ceny regulowane w ryzach. Wtedy ta inflacja będzie szybko spadać. Również prezes Glapiński wypowiedział się na temat przyczyn inflacji. Szoki surowcowe są głównym czynnikiem podbijającym inflację, przede wszystkim energetyczne to główny czynnik podbijający inflację, przyczyna inflacji.
Oczywiście stwierdził również, dla, jak duży jest procent, jak duży jest udział tego szoku surowcowego w wyrośnięciu inflacji. Wzrost tych dwóch kategorii cen odpowiada za dwie trzecie bieżącej inflacji, to czynniki niezależne od prowadzonej w Polsce polityki gospodarczej i fiskalnej, no czyli licząc na szybko, skoro mamy aktualnie inflację siedemnaście, przepraszam, i dwie dziesiąte, a nie o jedną, o jedną dziesiątą się pomyliłem, procenta. Jeżeli zabierzemy z tego dwie trzecie, to jesteśmy sami sobie winni około sześciu procent inflacji, także to jest ciągle dość wysoka inflacja, to jest ponad dwa razy powyżej celu inflacyjnego N B P. W związku z tym tak czy siak ta inflacja byłaby najprawdopodobniej dość wysoka. Również oczywiście są opinie ekspertów na ten temat. Były też pretensje do prezesa Glapińskiego o to, że nie potrafi się on komunikować z rynkiem, że to, jak on się zachowuje na przykład w tych konferencjach, to jak on prowadzi komunikację ze społeczeństwem, wpływa na to, że inwestorzy się wycofują, że rynek nie rozumie jego decyzji, jego działań i się zwyczajnie boi inwestować w Polsce. Prawdą jest również to, że jeżeli chodzi na przykład o kursy walut, to decyzja R P P wpłynęła na to i zamieszanie wokół niej, że kursy walut znowu wzrosły. Oczywiście to było od trzech do pięciu groszy, jeżeli chodzi o najważniejsze waluty, czyli frank szwajcarski, funt brytyjski i euro. Natomiast tak czy siak to nastąpiło, co nigdy nie jest pozytywne. Natomiast również prezes Glapiński ocenił sytuację gospodarczą. W Polsce nie mamy kryzysu, tabloidy czasami upraszczają i piszą kryzys w Polsce. My go nie mamy. Gospodarka bardzo szybko się rozwija w tempie sześciu procent, które jest niesłychanie wysokie, ale tempo jest za wysokie z perspektywy inflacji. Gospodarka za mocno się kręci i za szybko się rozwija. Nabywcy i konsumenci mają za dużo pieniędzy. Wzrost dobrobytu nie będzie trwał w nieskończoność. Ludzie nie będą się bogacić w nieskończoność. Nie jest tak niestety. Bardzo ciekawa opinia, bardzo ciekawe spojrzenie prezesa Glapińskiego. Nie wiem, czy jest do końca zgodne z rzeczywistością. Natomiast też mówił o tym, jak ta inflacja będzie się zmniejszać. Koniunktura w Polsce będzie się pogarszać, co wpłynie korzystnie na inflację. Tempo wzrostu będzie maleć, to samo wydarzy się u naszych sąsiadów i na całym świecie, czyli klasyczny mechanizm radzenia sobie z inflacją, studzenie gospodarki, studzenie wzrostu gospodarczego, przez to ta inflacja zwalnia. Natomiast pamiętajmy o tym, że istnieje coś takiego jak ryzyko stagflacji, czyli niewielki wzrost i utrzymująca się dość wysoka inflacja, więc nie jest to też takim gwarantem, jeżeli nagle wzrost gospodarczy nam spadnie, to nie oznacza na sto procent, że inflacja też zacznie nam spadać, że również nie będzie się w ogóle rozwijać. W związku z tym tutaj akurat prezes N B P, no myślę, że troszeczkę przedstawia sytuację nie w pełnym obrazie, ale patrzymy dalej jeszcze, co mówił prezes N B P U. Na razie widzę, że odniósł się również do pomysłów rządu na temat tak zwanego socjalu, tak, czy jakichś dopłat, na przykład takie rzeczy jak pięćset plus, jak trzynasta, czternasta emerytura i inne. W żadnych naszych analizach nie pojawia się, że ograniczenie wydatku socjalnego poprawiłoby sytuację inflacyjną, zwłaszcza że dwie trzecie inflacji to ceny surowców energetycznych, czyli potwierdzenie tego, co wcześniej mówiłem. Nie wiem, czy rzeczywiście tak jest, tu akurat nie wiem, czy nie wiem, z jakich, z jakich analiz korzysta prezes Glapiński, więc nie powiem Państwu na sto procent, natomiast korzystając z okazji, powoli kończąc ten główny temat, to miejmy nadzieję, że ta sytuacja mimo wszystko będzie się poprawiać, bo myślę, że tego sobie wszyscy życzymy, żeby ta inflacja była jak najniższa, żeby te stopy nie rosły. Zapraszam Państwa na wywiad o osiemnastej z byłym wiceszefem kontrwywiadu wojskowego, pułkownikiem Maciejem Matysiakiem. Porozmawiamy o tym, jak aktualnie wygląda sytuacja na Ukrainie, czego się możemy spodziewać, jakie są możliwości. Będzie można również zadawać pytania, tak jak teraz Państwo mogą zadawać pytania, komentować. Ja staram się Państwa komentarze przeglądać na bieżąco, odnosić się do nich, również patrzeć na Wasze pomysły, jeżeli chodzi o materiały, bo na przykład mówię, ten pomysł pani Katarzyny Glinki dotyczący reportażu na temat wzrostu wskaźnika samobójstw jest na pewno interesującym pomysłem, więc również Wy możecie mieć wpływ na to, jak nasze medium się rozwija, jakie informacje będą Wam dostarczane, więc zachęcam wszystkich do tego. Myślę, że jest to ciekawa forma kontaktu z mediami, wpływanie na to, jak one się kreują w Polsce. Natomiast również zapraszam Państwa dzisiaj na wydanie raportu Gońca, czyli naszych wiadomości, gdzie staramy się Państwu w dość krótkim czasie, bo około dziesięciu minut zazwyczaj, przedstawić najważniejsze według nas oczywiście informacje z dnia dzisiejszego. No, na przykład już wiemy, że najprawdopodobniej Marek Kuchciński, czyli słynny pan od latania samolotami i również innych, można powiedzieć, afer czy aferek, które wokół niego miały miejsce, ma zostać nowym szefem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Za Michała Dworczyka. Jest to na pewno dość kontrowersyjny wybór, wzbudził emocje. Zresztą Marek Kuchciński w wyniku poprzednich afer stracił stołek marszałka Sejmu, czyli dość no, renomowaną rolę. Aktualnie ma przejąć rolę szefa K P R M. Pytany Ryszard Terlecki o to, czy powodem dymisji Dworczyka były maile Dworczyka. Tak wszyscy pamiętamy wycieki z prywatnej skrzynki Michała Dworczyka, bodajże ze skrzynki nawet, która należała do Wirtualnej Polski.
On powiedział, że nie, że to nie był powód tej dymisji, że to były powody, względy osobiste, rodzinne. Natomiast na ile w tym prawda, na ile w tym polityki, tego na pewno się nie dowiemy. Natomiast Ryszard Terlecki stwierdził, że on nie słyszał, żeby Marek Kuchciński korzystał z prywatnej skrzynki mailowej, więc najprawdopodobniej Marek Kuchciński stosuje się do zaleceń służbowych i raczej nie będzie takich smaczków, takich wyskoków, takiej afery jak w przypadku maili Dworczyka. Patrzę teraz na Państwa komentarze, zachęcam cały czas do komentowania. Jeszcze z informacji, które miały miejsce w ostatnich godzinach, czy też nawet w ostatnich dniach, bo czasami niektóre newsy rozwijają się na naszych oczach przecież po kilka dni. Wiemy na pewno, że na przykład Władimir Putin dekretem wycofuje się częściowo z częściowej mobilizacji, co jest, co brzmi oczywiście absurdalnie, ale rzeczywiście tak jest. O co w ogóle chodzi? Chodzi o to, że mężczyźni, którzy studiują stacjonarnie, czy też niestacjonarnie, albo w jakiś inny sposób się edukują, na przykład nawet w kierunku duchowym, mają możliwość odroczenia od służby, od poboru wojskowego. Najprawdopodobniej jest to spowodowane tym, że to Władimir Putin po tym, jak ogłosił częściową mobilizację, nie ma tak silnej pozycji w społeczeństwie rosyjskim, któremu ten pomysł no, nie przypadł do gustu, bo wiemy doskonale, że jest ogromna różnica między oglądaniem wojny w telewizji, popieraniem czy niepopieraniem kogoś, czy którejś ze stron. Natomiast wtedy, kiedy trzeba samemu ruszyć na front, samemu trzeba walczyć, samemu trzeba ginąć za własną ojczyznę, czy też w imię interesów dyktatora, jakim jest Putin, no to ta sytuacja się nagle zmienia, ta sytuacja odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni i wszyscy pamiętamy ten ogromny eksodus Rosjan w wieku poborowym z Rosji do Kazachstanu, do Gruzji, do innych państw przygranicznych, nawet do Białorusi, też ucieczki do Europy, na przykład do Finlandii. W związku z tym rzeczywiście widać, że no, Rosjanie nie chcą walczyć, Rosjanie nie chcą walczyć. Zresztą wartość bojowa takiego człowieka jest naprawdę niewielka według generałów. Jego życie na froncie w takiej realnej bitwie mogłoby potrwać od kilku minut do kilku godzin, ponieważ to jest człowiek, który nie wie, jak walczyć, który nie ma obycia z bronią i po prostu jest absolutnie bezużyteczny i jest tak zwanym mięsem armatnim. W związku z tym z jednej strony nie wypada się dziwić zachowaniu Rosjan, natomiast z drugiej strony wypada się dziwić temu, że doskonale wiedzą od naprawdę długiego czasu, co dzieje się na Ukrainie, co robi ich państwo, co robi Władimir Putin. A oni nic z tym nie robią, oni temu nie przeciwdziałają w żaden sposób i cały czas ta wojna się toczy na naszych oczach i cały czas obserwujemy ten horror. Natomiast trochę memem dnia mimo wszystko, bo ciężko to inaczej nazwać. To jest jakiś relikt gospodarki centralnie planowanej, centralnie sterowanej. Aleksander Łukaszenka stwierdził, że zakazuje podwyższania cen. Myślą Państwo, że jest to absurd, natomiast tak rzeczywiście dzisiaj było na spotkaniu. Powiedział, że inflacja przebija wszelkie sufity w Białorusi. Tam jest prawie osiemnaście procent inflacji już. Inflacja jest wyższa niż w Polsce, że to jest nieakceptowalne, że to, co się dzieje, to jest dramat i trzeba temu przeciwdziałać i po prostu zakazał podwyższać cen. W bardzo skuteczny sposób, oczywiście mówię to żartobliwie, natomiast z drugiej strony ta tyrada Łukaszenki, który mówi do wicepremiera, że po prostu ma znaleźć sposób, żeby tą inflację zwalczyć, no pokazuje tylko i wyłącznie, jakim tytanem intelektu jest Aleksander Łukaszenka. No na pewno niezbyt dużym, że to nawet ciężko stwierdzić, na czym się tak naprawdę zna Aleksander Łukaszenka, czy to jest gospodarka, bo raczej na przykład na gospodarce nie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czy jest to polityka zagraniczna, czy, czy jest to wojsko, czy jest to cokolwiek innego, na czym Aleksander Łukaszenka się zna z perspektywy zwykłego obywatela. Tak więc to mem dnia, można powiedzieć. Oczywiście cały czas też zachęcam Państwa do komentowania, nawet do zwykłego przywitania się, ale również, tak jak mówiłem wcześniej, do tego, żeby zaproponować może jakiś temat na materiał, na artykuł, zadać jakieś pytanie, zaproponować temat do dyskusji w ramach tego live'a. Aczkolwiek jeszcze przeglądam to, co dzisiaj chcemy Państwu przekazać. Na pewno ciekawą i ważną informacją jest to, że Mateusz Morawiecki obwieścił dzisiaj, że wprowadzono drugi stopień alarmowy prawo, przede wszystkim dla służb, które muszą być postawione w stan wysokiej gotowości, muszą zachować zwiększoną czujność w związku z możliwym zagrożeniem infrastruktury energetycznej bez, bez infrastruktury energetycznej poza Polską, poza granicami Polski. No oczywiście to się odnosi do, wszyscy doskonale wiemy czego, czyli uszkodzenia Nord Stream, Nord Streamów, Nord Stream jeden, Nord Stream dwa. Nie wiadomo, czy tego typu sytuacje się będą powtarzać, nie wiadomo, kto tego dokonał, nie wiadomo, czy również polska infrastruktura energetyczna, polska infrastruktura cywilna poza granicami Rzeczypospolitej nie, nie może być zagrożona przez kogokolwiek. W związku z tym ten stan podwyższonej gotowości, wysokiej czujności wprowadzono do trzydziestego listopada, tak więc niecałe dwa miesiące. Na pewno będziemy monitorować tę sytuację. Miejmy nadzieję, że nic się już nie wydarzy, jeżeli chodzi o polski interes, jeżeli chodzi o polskie rury. Przeglądam jeszcze cały czas, co dzisiaj istotnego. Informacja, można powiedzieć, ekskluzywna, bo nie, nie, nie zauważyłem przynajmniej, żeby o tym mówiono szeroko w polskich mediach, czyli Łukaszenka zamyka, Łukaszenka nie pozwala funkcjonować tak zwanemu Czerwonemu Kościołowi w Mińsku obok Placu Niepodległości. Co to jest Czerwony Kościół? Jest to kościół pod wezwaniem świętego Szymona i świętej Heleny, kościół rzymskokatolicki, w którym odbywały się między innymi nabożeństwa po polsku. Władze przekazały decyzję temu kościołowi, tej parafii, że ma parę dni, kilka dni na to, żeby zawinąć swój majątek i wynieść się z tego miejsca. Czym to było spowodowane? Nie wiadomo, najprawdopodobniej po prostu chęcią zwalczania tego typu placówek, tej konkretnej instytucji, czyli Kościoła katolickiego. Mimo wszystko są to niepokojące wiadomości, zresztą Łukaszenka już wcześniej pokazywał mało przyjazne gesty, na przykład w stronę Polski, kiedy niszczono miejsca pamięci Armii Krajowej, więc to jest polityka, którą niestety Łukaszenka już prowadzi od jakiegoś czasu. Ale co do Łukaszenki, co do jeszcze Putina, dziennik Gazeta Prawna twierdzi, dotarł do informacji, jakoby Władimir Putin nie był zadowolony z tego, co robi Aleksandr Łukaszenka, a ma mu grozić nie tylko odsunięciem od władzy, ale nawet śmiercią. I czym jest to spowodowane? Białoruś mimo słów wsparcia dla Władimira Putina nie wzięła czynnego udziału de facto w inwazji na Ukrainę. Wiemy również, że na razie jeszcze nie poparła, nie uznała aneksji okupowanych terytoriów Ukrainy przez Rosję, nawet części nieokupowanych, które Rosja postanowiła zaanektować. Aleksandr Łukaszenka stwierdził ostatnimi czasy, że Białoruś również jest częścią operacji specjalnej, natomiast oczywiście zinterpretował to w swój własny, prywatny sposób, czyli że Białoruś broni się przed NATO, broni się przed złym Zachodem, że pomaga w ten sposób, że pomaga na przykład uciekinierom z uchodźcom z Ukrainy, pomaga też Rosjanom, w taki sposób ma uczestniczyć w tej specjalnej operacji. Zresztą wiemy doskonale, że przecież część ofensywy rosyjskiej została wyprowadzona z terenu Białorusi. Stamtąd też często przeprowadzano, czy nawet teraz się przeprowadza ostrzał konkretnych miejsc na Ukrainie, czy też lotów różnego rodzaju. Jednakże faktycznie żaden białoruski żołnierz nie stanął na ziemi ukraińskiej, no chyba że po stronie Ukrainy, bo doskonale wiemy, że istnieją legiony białoruskie, które walczą pod tradycyjną flagą narodową Białorusi. No i oczywiście sprzeciwiają się reżimowi Aleksandra Łukaszenki, ale też reżimowi Władimira Putina. Władimir Putin ma być z tego bardzo niezadowolony, ma naciskać na Łukaszenkę na to, żeby zaangażował swoje wojsko, ponieważ potrzebuje pomocy, ponieważ sytuacja jest coraz gorsza, ponieważ Ukraińcy przeprowadzają skuteczną kontrofensywę i sytuacja Putina robi się naprawdę bardzo nieciekawa. Został zmuszony do tego, żeby mobilizować ludność. Nie wiadomo, do czego będzie zmuszony w najbliższej przyszłości. Jego gospodarka nie jest w najlepszej kondycji, jego wojsko nie jest w najlepszej kondycji, sytuacja na froncie nie jest w najlepszej kondycji, więc Putin naciska na Łukaszenkę, grozi mu. Zobaczymy, co z tego wyniknie, zobaczymy, czy Łukaszenka się ugnie. Miejmy nadzieję, że mimo wszystko nie dołączy zbrojnie do ataku na Ukrainę. Miejmy nadzieję, że ten konflikt nie będzie dalej się intensyfikował. Powoli będziemy zmierzać do końca naszego dzisiejszego live'a. Na pewno będziemy starali się dopracowywać te live'y dla Państwa na razie dzisiaj w formie zdalnej, czyli po prostu przez kamerkę internetową, aczkolwiek mamy nadzieję, najprawdopodobniej już bardzo niedługo będzie to przeprowadzone z formy studia z oprawą graficzną, więc tym bardziej zachęcamy Państwa do tego, żeby obserwować, żeby śledzić, żeby lajkować, żeby komentować, żeby być po prostu na bieżąco ze wszystkimi informacjami i wiedzieć, co się dzieje w Polsce i na świecie. Reasumując, bardzo Państwu dziękuję za obecność na dzisiejszym live'ie. Przypominam, że już o godzinie osiemnastej myślę, że na pewno intrygujący wywiad, na którym również będzie można zadawać pytania, angażować się w dyskusję i tworzyć razem społeczność Gońca z byłym wiceszefem kontrwywiadu wojskowego, pułkownikiem Maciejem Matysiakiem. Na pewno dużo ciekawych informacji też od kuchni, jeżeli chodzi o to, jak funkcjonuje wojsko, o to, jakie są możliwości kolejnych zdarzeń. I życzę oczywiście Państwu miłego jesiennego, październikowego wieczoru. Zachęcam do tego, żeby też samemu oczywiście szukać informacji i uważać na to, żeby nie dać się naciąć na rosyjską propagandę. Miłego wieczoru i do zobaczenia już za piętnaście minut i oczywiście również na innych transmisjach, czy to nawet w Sejmie, czy to poprzez raport Gońca, czyli nasze codzienne wiadomości. Do zobaczenia.